Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu, to ja, odświeżony, elegancki, ranny ptaszek wasz. Znaczy nie, ptaszek w porządku, chodzi o to, że wcześnie wstanę dzisiaj. Proszę Państwa, 4 stycznia, imieniny obchodzą, wyobraźcie sobie, Angelika, Eugeniusz oraz Aniela, Benedykta, Dafroza, Dobromir, Doroteusz, Fereol, Krystiana, Rygobert, Suligost i Tytus. Wszystkiego dobrego, moi kochani. Przy okazji obchodzimy dzisiaj Światowy Dzień Hipnotyzmu. Jeżeli jesteśmy przy hipnotyzmie, to ja sięgnę i zahipnotyzuję Państwa lokowaniem produktu, moją książką. Obiecałem, że będę to robił codziennie przez jakiś czas, no to będę robił. Proszę bardzo, dzień dobry kochanemu Państwu. Zbiór najlepszych tekstów z ostatniego roku. Moi drodzy, dzisiaj sprawa poważna. Znaczy poważna, no, dla chłopców z piaskownicy sprawa niepoważna, bo po to przecież to są żarty, to tego nie ma prawie, nie ma co komisji zwoływać. Chodzi mi o Pegasusa. Podobno, tak się mówi w okularach, w kuluarach, przepraszam, tak się mówi, że rząd nie miał prawa ani nawet sprawiedliwości kupować tego urządzenia do podsłuchiwania. No ale się stało. Podsłuchiwali swoich, nawet swoich podobno, to <laughs> śmieszne, nie tylko opozycję. No w każdym razie coś się z tym pewnie jeszcze zdarzy. Będę Państwa na bieżąco informował. A tymczasem bardzo proszę. Brytyjczyki, skurczybyki mają swego Bonda. W naszym kraju ciut inaczej taki Bond wygląda. Nie potrzeba nam agentów z Anglii ani z USA, odkąd rząd Krainy Świętej kupił Pegasusa. Będę chwalił naszych zuchów, chociaż jestem z Gredem, bo bohater jest zbiorowy, a nie 07. Agent Ziobro et consortes wcale się nie boi i szpieguje narodowo na podwórku swoim. Sprytnie twierdzi, że to wszystko bzdury, gówno warte. Szacun przecież, dobry agent musi iść w zaparte. Mnie wydaje się to jasne, wyznam z grubej rury, to przy urnach będzie finał owej agentury. Wygra partia, co obieca, że drani powsadza i że w pierdlu wyląduje caluteńka władza.
Caluteńka władza.